10. Zawalenie się bloku w Gdańsku. 17 kwietnia 1995 roku w Gdańsku doszło do jednej z najtragiczniejszych katastrof budowlanych w historii Polski, kiedy to wybuch gazu zniszczył blok mieszkalny przy Alei Wojska Polskiego 39 w dzielnicy Strzyża. Około godziny 5:50 rano eksplozja gazu całkowicie zniszczyła kondygnację piwnic, parteru i pierwszego piętra budynku, poważnie uszkadzając również konstrukcję drugiego piętra. Mimo że reszta budynku pozostała w stanie względnej całości, dzięki zastosowanym wzmocnieniom konstrukcyjnym, jej stan uniemożliwiał bezpieczne prowadzenie akcji ratunkowej. Strażacy i ratownicy przystąpili do intensywnej interwencji, w której uczestniczyły również psy tropiące. Z powodu niestabilności pozostałej części budynku podjęto decyzję o jego wyburzeniu, które nastąpiło 18 kwietnia. Śledztwo wykazało, że przyczyną katastrofy było celowe rozszczelnienie instalacji gazowej przez jednego z mieszkańców. Ta katastrofa była trzecią, która wydarzyła się na przestrzeni 12 miesięcy na terenie miasta Gdańska. Interesującym aspektem tej katastrofy jest to, że budynek został zaprojektowany z zastosowaniem wzmocnień konstrukcyjnych, które ostatecznie nie zapobiegły tragedii. 9. Zawalenie się hali MTK Katowice. 28 stycznia 2006 roku w Chorzowie przy granicy z Katowicami doszło do jednej z najtragiczniejszych katastrof budowlanych w historii Polski w wyniku zawalenia się dachu hali Międzynarodowych Targów Katowickich podczas ogólnopolskiej wystawy gołębi pocztowych. Przyczyny katastrofy były wielowymiarowe. Jedną z hipotez było przeciążenie dachu grubą warstwą śniegu, która nie była regularnie usuwana i przekształcała się od spodu w warstwę lodu. Inni świadkowie twierdzili, że śniegu nie było. Błędy konstrukcyjne i wykonawcze również przyczyniły się do tragedii. Większa część elementów nośnych została źle zaprojektowana, a część połączeń wykonano nieprawidłowo. Konstruktor źle przyjął schematy statyczne do obliczeń, nie uwzględniając tzw. worków śnieżnych, czyli wysokiej warstwy śniegu po zawietrznych stronach przeszkód. Interesującym faktem jest to, że po katastrofie MTK w zimie 2006 masowo odśnieżano płaskie dachy wielu budynków w Polsce, niezależnie od ich konstrukcji. To zdarzenie wywołało ogólnokrajową świadomość ryzyka związanego z obciążeniem śniegiem na dachu. Przeprowadzona akcja ratownicza była ogromnym przedsięwzięciem, w której uczestniczyło blisko 103 zastępy strażaków Państwowej Straży Pożarnej, ratownicy górniczy, zespoły ratownictwa medycznego, grupy poszukiwawczo-ratownicze z psami ratowniczymi, policjanci, strażnicy miejscy, żołnierze oraz ratownicy GOPR. Całą akcją dowodził komendant wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej w Katowicach. Katastrofa budowlana na terenie Międzynarodowych Targów Katowickich w 2006 roku jest przypomnieniem o tragicznych konsekwencjach zaniedbań w projektowaniu, wykonawstwie i utrzymaniu budynków. Ta katastrofa podkreśla znaczenie bezpieczeństwa budowlanego oraz potrzebę ciągłej czujności i ostrożności w zarządzaniu infrastrukturą miejską.
8. Przerwany wał w Płocku. W styczniu 1982 roku Płock doświadczył jednej z największych powodzi w swojej historii, znanej również jako powódź stulecia. 8 stycznia 1982 Wisła przerwała wały, a w ciągu 3 dni woda zalała całą lewobrzeżną część Płocka, w tym osiedle Radziwie oraz kilkanaście wsi. Zniszczone zostały 5000 gospodarstw oraz 10 tysięcy hektarów terenu. Żywioł zerwał również jeden z przyczółków mostu na Wiśle. W wyniku powodzi ewakuowano kilkanaście tysięcy osób. Większość mieszkańców mogła wrócić do zrujnowanych domów dopiero latem. Choć do tak potężnej powodzi w mieście już nie doszło, to Wisła praktycznie co roku pokazuje swoje oblicze. W 2010 roku woda przerwała wały w Świniarach pod Płockiem, a rok później w wyniku zatoru pod wodą znalazły się najniżej położone rejony na prawym brzegu miasta. Obecnie służby są dużo lepiej przygotowane do walki z żywiołem niż 4 dekady temu. 6 lodołamaczy jest gotowych do rozpoczęcia akcji na Wiśle zaledwie w ciągu kilku godzin. Przez ostatnie lata wybudowano też albo podwyższono kilkadziesiąt kilometrów wałów wzdłuż mazowieckiego odcinka Wisły. Powódź stulecia w Płocku w 1982 roku jest przypomnieniem o potędze żywiołów i konieczności ciągłego przygotowania do walki z nimi. Ta katastrofa podkreśla znaczenie odpowiednich działań profilaktycznych i inwestycji w infrastrukturę przeciwpowodziową, aby minimalizować ryzyko i skutki przyszłych powodzi. 7. Zawalenie szybu w Szczygłowicach. Wczesnym rankiem 4 września 2008 roku w kopalni Szczygłowice doszło do jednej z największych katastrof budowlanych w historii miasta. Stalowa konstrukcja szybowej wieży zapadła się pod ziemię, powodując poważne zniszczenia w infrastrukturze kopalni. Pracownicy oddziału KWK Szczygłowice zauważyli drgania gruntu i ścian budynków szybu piątego, co było zapowiedzią nadchodzącej katastrofy. Na miejscu zdarzenia jako pierwsi pojawili się strażacy oraz straż miejska, aby zabezpieczyć teren. W wyniku zawalenia się rury szybowej i obsunięcia terenu powstało zapadlisko o promieniu około 30 metrów. Zniszczeniu uległy budynek maszyny wyciągowej, stacja wentylatorów głównych, rozdzielnia 6 kV oraz konstrukcja nadszybia szybu piątego. W wyniku katastrofy z zagrożonych rejonów obu kopalń wycofano łącznie 509 pracowników. Ówczesny prezes kompanii węglowej przyznał, że pęknięcia na obudowie szybu zauważono już 26 sierpnia. Codziennie spuszczano pod ziemię kamerę, która rejestrowała pogarszający się stan obmurza. Na szczęście w dniu katastrofy nie prowadzono żadnych prac zabezpieczających, a obsługa szybu pracowała na stanowiskach oddalonych od niebezpieczeństwa. Ciekawostką jest to, że szyb piąty powstał w latach 1972-73 i miał około 326 metrów głębokości. W latach 1975-76 pogłębiono go do poziomu 632 metrów. Szyb nie był uzbrojony i pełnił funkcję wyłącznie wentylacyjną. Pierwsze uszkodzenia obudowy szybu spowodowane m.in. wydobyciem węgla powstały w latach 1973-1983 i zostały naprawione w 1984 roku. 6. Zawalony wiadukt w Koszalinie.
W Koszalinie w 2021 roku doszło do dramatycznej katastrofy budowlanej, kiedy to część wiaduktu zawaliła się na zaparkowany pod nim samochód. Na szczęście w wyniku tego zdarzenia nie odnotowano poszkodowanych. Katastrofa miała miejsce przy ulicy Batalionów Chłopskich i wywołała szerokie zainteresowanie oraz niepokój wśród mieszkańców miasta. Zawalenie się wiaduktu nastąpiło podczas prac rozbiórkowych. Wiadukt, który od dłuższego czasu był wyłączony z ruchu i przeznaczony do rozbiórki, zawalił się nagle pomimo podjętych środków bezpieczeństwa. Według relacji świadków chwilę przed zdarzeniem pod wiaduktem przejeżdżał samochód osobowy. W odpowiedzi na katastrofę na miejscu stawiły się służby, w tym prokuratura, policja, straż pożarna, straż miejska oraz Zarząd Dróg i Transportu. Przeprowadzone badania z użyciem kamery termowizyjnej potwierdziły, że na szczęście nie ma nikogo pod gruzami. Prokuratura rozpoczęła śledztwo w celu wyjaśnienia przyczyn katastrofy. Sprawdzone były okoliczności zdarzenia oraz to, czy doszło do zaniedbań podczas prac rozbiórkowych. Władze miasta Koszalin wydały komunikat, w którym podkreślono, że prace rozbiórkowe były prowadzone według zatwierdzonych technologii. Interesującym aspektem tej katastrofy jest fakt, że wiadukt był już wcześniej uznany za zagrożenie i wyłączony z ruchu. To zdarzenie pokazuje, jak ważne jest monitorowanie stanu infrastruktury miejskiej i podejmowanie odpowiednich działań prewencyjnych. 5. Zawalony wiadukt w Ogrodzonej. W 2023 roku w Ogrodzonej doszło do katastrofy budowlanej, kiedy to konstrukcja wiaduktu nad drogą krajową zawaliła się w trakcie prowadzenia robót budowlanych. Zdarzenie to miało miejsce podczas betonowania ustroju nośnego wiaduktu. Zawalenie się przęsła wiaduktu nastąpiło w momencie, gdy ułożono około 130 m3 mieszanki betonowej klasy B35 na kruszywie bazaltowym, co dawało łączne obciążenie rusztowania około 4000 kN. W momencie uruchomienia łaty wibracyjnej używanej do wyrównywania powierzchni płyty betonowej nastąpiła katastrofa budowlana. Główną przyczyną zawalenia się konstrukcji mogło być błędne wykonanie projektu rusztowań. Nie uwzględniono w nim, że wiadukt znajduje się zarówno w łuku pionowym, jak i poziomym, a podpory położone były w skosie względem osi podłużnej wiaduktu. Dodatkowo nie wzięto pod uwagę skutków zaprojektowania spadku poprzecznego ustroju nośnego wynoszącego aż 7%, co wpłynęło na wartość siły poziomej działającej na konstrukcję rusztowań. Inne istotne błędy to niedostateczne stężenie rusztowań wzdłuż i w poprzek wiaduktu, brak ciągłości wielu stężeń, a także użycie elementów rusztowań od różnych producentów, co mogło wpłynąć na ich wytrzymałość. Ponadto w obliczeniach nie uwzględniono ciężaru deskowań oraz obciążeń montażowych. Katastrofa ta stanowi przestrogę o znaczeniu odpowiedniego projektowania i wykonawstwa w budownictwie, szczególnie w przypadku konstrukcji o złożonym charakterze, takich jak wiadukty. Podkreśla również potrzebę dokładnej analizy wszystkich czynników wpływających na stabilność i bezpieczeństwo budowli. 4. Zawalenie się wieży opolskiego ratusza.
Zawalenie się wieży opolskiego ratusza w letni wieczór 21 czerwca 1934 roku stanowi dramatyczny rozdział w historii miasta Opole. To wydarzenie, które miało miejsce około godziny 21:30, zaskoczyło mieszkańców i pozostawiło trwały ślad w pamięci. Mimo że przyczyny katastrofy nie są do końca znane, eksperci sugerują, że mogła to być słaba konstrukcja lub uszkodzenie strukturalne wieży, będącej wówczas ważnym elementem architektonicznym i kulturowym miasta. Zawalenie wieży wywołało ogromne poruszenie wśród mieszkańców Opola. Wielu z nich początkowo myślało, że doszło do trzęsienia ziemi. Na szczęście ze względu na późną porę rynek nie był aż tak zatłoczony jak zwykle. To wydarzenie stało się przestrogą o ważności przykładania wagi do dbałości o zabytki i konieczności bieżącego monitorowania ich stanu. Interesującym faktem jest to, że w momencie zawalenia wieża była w trakcie remontu. Można przypuszczać, że prace konserwatorskie mogły przyczynić się do osłabienia struktury, choć nie ma na to jednoznacznych dowodów. W odpowiedzi na katastrofę władze miasta podjęły decyzję o odbudowie wieży. Nowa wieża została ukończona w 1936 roku. Dzisiejsza wieża ratusza, choć nowsza, nadal stanowi ważny symbol Opola, przypominając o historii, która kształtowała to miasto. 3. Zawalona kamienica w Łodzi. W 2022 roku w Łodzi doszło do dramatycznego zdarzenia, kiedy to trzypiętrowa kamienica przeznaczona do rozbiórki zawaliła się. Na szczęście mimo powagi sytuacji nie odnotowano poszkodowanych. Katastrofa miała miejsce przy ulicy Głowackiego i wywołała szerokie zainteresowanie oraz niepokój wśród mieszkańców miasta. Zawalenie się kamienicy nastąpiło w niedzielę około godziny 11. Na ostatnim piętrze budynku załamał się strop dachu o wymiarach 5 na 5 metrów. Chociaż budynek od dawna pozostawał niezamieszkany, istniało podejrzenie, że w chwili katastrofy mogły przebywać w środku osoby bezdomne. Strażacy wraz z psami tropiącymi przeszukiwali gruzowisko. Po intensywnych działaniach ratunkowych na szczęście nikogo nie znaleziono pod gruzami. Na miejscu zdarzenia pracowało 13 zastępów straży pożarnej. Ewakuowano również 5 osób z sąsiedniego budynku, który mógł być zagrożony zawaleniem. W związku z tym incydentem władze miasta oraz odpowiednie służby podjęły działania mające na celu wyjaśnienie przyczyn katastrofy. Sprawdzone zostały okoliczności zdarzenia oraz to, czy doszło do zaniedbań podczas prac rozbiórkowych. Interesującym aspektem tej katastrofy jest właśnie to, że kamienica była wcześniej przeznaczona do rozbiórki. To zdarzenie podkreśla, jak ważne jest monitorowanie stanu infrastruktury miejskiej i podejmowanie odpowiednich działań prewencyjnych, zwłaszcza w przypadku starych i opuszczonych budynków. 2. Katastrofy budowlane w Świętochłowicach. To seria tragicznych zdarzeń, które ujawniły poważne problemy z infrastrukturą budowlaną w mieście. Jednym z najbardziej znaczących incydentów była katastrofa przy ulicy Świdra w 2020 roku, gdzie zawaliła się stara kamienica. Budynek będący w złym stanie technicznym nagle runął. Wiele z katastrof w tym mieście można przypisać szkodom górniczym, które są wynikiem długiej historii wydobycia węgla w regionie. Zawalenia budynków często następują w wyniku osiadania terenu, co prowadzi do pęknięć i w końcu do zawalenia struktur budowlanych.
Katastrofy te nie tylko spowodowały znaczne straty materialne, ale także odcisnęły piętno na mieszkańcach miasta. Wiele rodzin straciło swoje domy, a trauma związana z niespodziewanym zawaleniem się budynku pozostaje w pamięci społeczności. W odpowiedzi na te katastrofy władze miasta podjęły szereg działań mających na celu zapobieganie podobnym zdarzeniom w przyszłości. Wśród nich znalazły się inspekcje budynków, ocena ich stanu technicznego oraz plany renowacji i wzmocnienia zagrożonych struktur. Katastrofy budowlane w Świętochłowicach są przestrogą o znaczeniu odpowiedzialnego zarządzania infrastrukturą miejską i konieczności bieżącego monitorowania stanu budynków. 1. Eksplozja w rotundzie PKO w Warszawie. 15 lutego 1979 roku w Warszawie miała miejsce tragiczna eksplozja gazu w rotundzie PKO położonej u zbiegu ulicy Marszałkowskiej i Alei Jerozolimskich. Eksplozja, która nastąpiła o godzinie 12:37, była jednym z najtragiczniejszych zdarzeń tego typu w historii Polski. Do eksplozji doszło na 20 minut przed końcem pierwszej zmiany, gdy w banku znajdowało się około 170 pracowników i 300 klientów. W momencie eksplozji cały gmach uniósł się nagle, a następnie pękł, w wyniku czego z przeszklonych ścian na ulicę runęły tafle szkła, a wewnątrz do poziomu archiwum zapadły się wszystkie kondygnacje budynku. Uszkodzone zostały także sąsiednie budynki. Przyczyną tego zdarzenia był wybuch gazu ziemnego. Po 20 latach od katastrofy w czasie kręcenia dokumentalnej serii Czarny Serial autorzy dotarli do robotnika, który był prawdopodobnym sprawcą tragedii. W czasie prac konserwacyjnych zbyt silnie dokręcił śrubę kryzy mocującej zawór gazu. W wyniku skurczu termicznego wywołanego niską temperaturą, zbyt mocnego dokręcenia kryzy oraz ruchów podłoża doszło do pęknięcia kopuły zaworu i powstania szczeliny. Zima 1979 roku była bardzo mroźna, co uniemożliwiło wydostanie się gazu ziemnego na powierzchnię, a niska temperatura spowodowała wykroplenie się substancji zapachowej ostrzegającej o ulatniającym się gazie. 27 października 1979 roku przed północną ścianą budynku odsłonięto tablicę upamiętniającą incydent. Katastrofa ta pozostaje jednym z najtragiczniejszych wydarzeń w historii Polski i przypomnieniem o konieczności zachowania ostrożności przy obsłudze instalacji gazowych. Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy do zapoznania się z naszym poprzednim odcinkiem 10 absurdów deweloperów. Nie zapomnijcie również zasubskrybować naszego kanału i zostawić kciuka do góry. Możecie nas odwiedzić również na Instagramie, na TikToku i na Facebooku, a w komentarzach możecie podzielić się sugestiami na kolejne odcinki.